Dzisiaj byłem gościem Muza Cafe, takiej namiotowej kawiarni przy targach książki katolickiej. Pierwszy raz jestem tutaj w Arkadach Kubickiego, dlatego że przez całe lato chodziłem na targi na Świętego Bonifacego. One wtedy były tydzień wcześniej niż dzisiaj. Wtedy były w sobotę przed Niedzielą Miłosierdzia i w samą niedzielę. Teraz są, jak mówię, tydzień później. Warto naprawdę tutaj przyjść, warto zobaczyć, dlatego że normalnie biorąc książki katolickie albo trafimy, że w naszej księgarni akurat jest, albo musimy sprowadzać przez internet w wielkich sieciach handlowych. Ich nie ma. Dopiero tutaj można zobaczyć, jakie to jest wielkie bogactwo akcji kulturalnej, wielowymiarowej. Teologia, filozofia, znakomite powieści, albumy, także naprawdę no tylko, że trzeba mieć pieniądze, żeby to wszystko kupić, ale zawsze pooglądać warto i coś można dla siebie czy na prezent. Także wszystkich zachęcam, żeby tutaj przyjść, zobaczyć, no i jeżeli się da, to coś kupić.